Jedenastu uczniów udało się do Galilei, na górę, tam gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami. Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
<clears throat> Doskonałe życie z Trójcą Świętą, komunia życia i miłości z nią, z Dziewicą Maryją, aniołami i wszystkimi świętymi. Cel ostateczny i spełnienie najgłębszych dążeń człowieka, stan najwyższego i ostatecznego szczęścia. Tak definiuje niebo katechizm Kościoła katolickiego i choć to trochę to brzmi jak hasło reklamowe, to z tym hasłem reklamowym nie za wiele ma wspólnego, bo mówi o bardzo realnej rzeczywistości, nie naciąganej, nie koloryzowanej, ale bardzo realnej, która jest bardzo na wyciągnięcie ręki. I dzisiaj w uroczystość Wniebowstąpienia Jezusa o tym niebie warto trochę pomyśleć. Może nie tyle o tym, że ten Jezus do nieba wstępuje, no bo fajnie dla Niego, że do tego nieba wstąpił, ale pomyśleć o tym, że to niebo jest też dla mnie, że to niebo jest taką rzeczywistością, która też jest dla mnie, że mój Bóg jest Bogiem, który chce ostatecznie i w pełni spełnić najgłębsze moje dążenia, najgłębsze moje pragnienia, chce dać mi najwyższe i ostateczne szczęście. Nasz Bóg jest takim Bogiem i niebo jako stan, a nie miejsce, bo niebo to nie jest zielona łączka, na której latają baranki, tylko jest to stan bliskości z Bogiem, a i ten stan daje takie szczęście. I skoro jesteś na tej Eucharystii, skoro wierzysz w Jezusa, no to to niebo trochę na wyciągnięcie ręki jest. Jednak do tego nieba, yy, z tym niebem mamy różne problemy, trudno nam to czasem idzie. Niby Jezus mówi o szczęściu, a tego szczęścia jakoś specjalnie nie czujemy, nie dajemy rady. Jesteśmy też jak ci uczniowie, którzy dzisiaj Patrzą na Jezusa i jak pisze Mateusz, wątpili, co swoją drogą jest bardzo ciekawe, że oni widzą, jak Jezus wstępuje w niebo, widzą Go zmartwychwstałego, mogą Go se dotknąć, a mimo to wątpią. Przeciekawe. A jak bardzo ludzkie zarazem. Ta Ewangelia dzisiaj, ona daje dwa takie kierunki, wskazówki, co robić, żeby to niebo stawało się troszeczkę bliższe, żeby ta moja komunia, to moje połączenie z Bogiem było trochę lepsze. I pierwsza rzecz, o której Jezus mówi bardzo konkretnie i prosto, to to, że jest. Świadomość obecności Boga, świadomość tego, że mój Bóg jest zawsze ze mną, w dobrym i złym dniu, gdy grzeszę i gdy nie grzeszę, że mój Bóg jest zawsze ze mną obecny, jest ze mną przez wszystkie dni, do skończenia świata. Przez wszystkie dni, nie tylko takie, kiedy idę pobożnie do kościółka, ale też wtedy, kiedy moje dni nie są zbyt, powiedzmy, pobożne, dobre, fajne, radosne. Że ten mój Bóg jest ze mną. I On to mówi tym uczniom, których w końcu po czterdziestu dniach od zmartwychwstania postanawia zostawić. Przez czterdzieści dni ich przygotowywał do tego, żeby w końcu do tego nieba pójść. I oni bardzo potrzebują tego, żeby ich zapewnić, że On wcale nie odchodzi. To się tylko trochę zmienia model relacji. I jak czytam tę Ewangelię, to ja tak w końcu sobie mówię, w końcu ci apostołowie są tacy jak ja, jak ty. W końcu przestają mieć tak łatwo. Już Jezusa se nie zobaczą. Tak face to face. Tylko będą Go doświadczać przez moc Ducha Świętego, co również jest naszym udziałem. I ta świadomość, że Bóg jest obecny, to jest taka świadomość, która pomaga iść przez każdy dzień, nawet trudny. I ja myślę, że chrześcijanin prawdziwy to jest chrześcijanin, który oddycha Bożą obecnością. Chrześcijanin, który nim oddycha, bo często różne rzeczy w życiu są bardzo zatrute. Powietrze mamy zatrute i warto oddychać Jezusem. I w związku z tym warto sobie dzisiaj zadać pytanie, jak w moim życiu to wygląda, jak dbam o to, by moje serce wyczulić na Jego obecność. Bo to, że On jest, to, że zmartwychwstał, to, że w Niego wierzę, no super. Ale często w tym pędzie codzienności my gdzieś zapominamy o Bogu, nie? Gdzieś te nasze serca są takie przytłumione, takie ogłupiałe, że tej obecności nie czujemy, nie pamiętamy o niej. A co robię, żeby jednak tę obecność trochę załapać w ciągu dnia? Co dzisiaj zrobiłem, żeby sobie uświadomić, że Bóg jest obecny?
Świadomość tej obecności, tej dobrej, tej zawsze pełnej miłości obecności prowadzi do drugiego kroku, do misyjności. Jezus do tych apostołów nie mówi: jestem z wami, cieszcie się, fajnie jest i siedźcie se w domu. Jezus im mówi: jestem z wami, ale idźta i nauczajta. Ruszcie swoje cztery szanowne litery, nie gnijcie w czterech ścianach, ale mówcie innym ludziom, że ta obecność, której wy doświadczacie, jest też dla innych. I on to nie mówi, że to mają robić tylko tamci, tych jedenastu uczniów. Skoro jest obecny przez wszystkie dni, no to to się tyczy wszystkich uczniów. I uwaga, tyczy się też ciebie. To nie jest tylko moja robota. Że jestem księdzem, to muszę głosić Ewangelię, to muszę jakoś tam częściej nieudolnie niż dolnie go głosić. Co robię w moim życiu, żeby ludzie, którzy są obok, w mojej robocie, pod tym samym dachem, żeby oni jakoś chociaż trochę doświadczyli tej obecności właśnie przeze mnie, przez moje dobre słowo, przez moje dobre spojrzenie, przez mój czas. Na ile ja głoszę, ewangelizuję swoim życiem. Wiecie, ja myślę, że, przepraszam, jak kogoś obrażę znowu, ale myślę, że chrześcijanin, który nie głosi Jezusa we właściwy sobie sposób, no bo ja to robię inaczej, ty to możesz robić inaczej, no nie musimy robić tego tak samo wszyscy, ale jeśli ktoś nie głosi Jezusa, to jest ciapa. Taka zgniła ciapa. Bo chrześcijaństwo, które się nie dzieli, nie dzieli, to gnije. Ja chciałbym was tak trochę, tak wiecie, tak pobudzić do tego, żebyście tę Ewangelię głosili tam, gdzie jesteście. Mnóstwo ludzi na to czeka. Wiecie, ile ludzi jest pokręconych, pokićkanych wokół? Ludzie, którzy siedzą w ławkach obok ciebie. Są też nieźle pokićkani i potrzebują tego, żeby usłyszeć dobre słowo. Ja tak sobie pozwalam tak mówić, bo no do mnie, no to pewnie przywilej księdza, ale takich ludzi dużo przychodzi. Na rozmowy, na spowiedzi, to są czasem takie historie, że no głowa mała. I fajnie by było, gdybyście takim ludziom, których macie obok, dali trochę, trochę słoneczka, trochę takiej siły, radości. I myślę, że to jest taki program na to, żeby to niebo przeżywać, tego nieba doświadczać.
Być blisko i potem tę bliskość dawać też innym, pokazywać innym, że ten Bóg jest blisko. Bardzo mi się podoba ta scena z Dziejów Apostolskich, z pierwszego czytania, kiedy Jezus sobie tam do tego nieba wstępuje, nie? Tam ci uczniowie się gapią na to niebo i tak myślą, zejdzie, nie zejdzie, wróci, nie wróci. Tak się gapią na to niebo, nie? Tak jakby chcieli się zawiesić na tym widoku i teraz no już po wszystkim. I przychodzą aniołowie i mówią, hopy, weźcie się, ruszcie, przestańcie się gapić, zacznijcie żyć. I może tak do nas też te anioły dzisiaj tak by mogły powiedzieć, przestań się gapić, czy jak to powiedział w jednym z rozważań Tomasz Halik, przestańcie patrzeć Panu Bogu w okno, a zacznijcie żyć, zacznijcie robić, weźcie się za robotę. Benedykt szesnasty powiedział kiedyś, że wierzyć to znaczy powierzyć się miłosiernej miłości, która zawsze przyjmuje i przebacza, wspiera i ukierunkowuje egzystencję. Okazuje się potężna w swej zdolności prostowania wypaczeń naszej historii. Pan Bóg chce twoją wypaczoną historię też prostować, ale też przez ciebie chce prostować wypaczone historie ludzi. Czuj się do tego zaproszony. Jak to zrobisz? To już twój problem. Ja mam swoje pomysły, swoje sposoby, a jak ty to zrobisz, to, to się już ty martw. Halina Poświatowska w takim krótkim wierszu pisze: bez ciebie, jak bez uśmiechu, niebo pochmurnieje. Ja ci życzę nieba, bo bez ciebie to niebo będzie takie trochę smutne. I bez tych ludzi, których masz obok, też będzie jakieś takie smutniejsze. Jego obecności i siły do y, mówienia o tej obecności życzę. Amen.